W Polsce w ostatnich latach przede wszystkim buduje się i remontuje drogi. Jednak nie tylko na nowe autostrady Polska dostała dofinansowanie z Unii Europejskiej. Nie zapomniano również o polskiej kolei. Zarządcy infrastruktury w końcu biorą się ostro do pracy, co zauważyć można przede wszystkim po nowym rozkładzie jazdy pociągów. Od wtorku szesnastego października w związku z pracami modernizacyjnymi nastąpiły częściowe zmiany w organizacji ruchu pociągów uruchamianych między innymi przez P K P Intercity. Od kilku dni więc na trasy Wielkopolski wyjeżdża ponad dwadzieścia pociągów mniej. Zmiany w rozkładzie jazdy dotknęły przede wszystkim pasażerów poruszających się w kierunku Gniezna, Leszna, Konina oraz Szczecina. Modernizacja podnosząca prędkość pociągów, wymiany podkładów, rewitalizacja linii oraz remonty samych torów. Wszystko to ma potrwać do ósmego grudnia, więc jeżeli prace zakończą się zgodnie z planem, już od przyszłego roku, siedząc w pociągu, powinniśmy nadrobić czas, który stracimy do tej pory. Jednak czy po tych wszystkich zmianach i utrudnieniach faktycznie będzie jeździć się szybciej oraz czy zlikwidowane połączenia wrócą, okaże się dopiero pod koniec tego roku. Do tego czasu najlepszym sposobem na zmiany jest stała kontrola rozkładu poprzez stronę internetową przewoźnika lub za pomocą tablic informacyjnych umieszczonych na dworcu.